Cześć, siemanko! Jestem Władek. I dzisiaj będziemy... No już wybudowałam dom i dzisiaj może spróbujemy znaleźć żelazo. Jak widać, tutaj moje pieski się patrzą na mnie i chcą mojego pieczonego kurczaczka, dlatego. Dobra. Ja teraz patrzcie na mój domek. Wybudowałem taki, no nie jest jakoś taki ładny tutaj. Trochę nad przepaścią, ale tam jest trzcina cukrowa. Właśnie pójdę po tą trzcinę. Szybko pójdziemy. Aby jako tako zrobiłem domek. Dobra, tutaj niech rośnie. Ja sobie tutaj zbiorę. Mam dużo tej trzciny, ale będę miał. A nie, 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 nie tak. Tylko tu, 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 tu. O, już nie ma, dobra. Mam cały stak trzciny. O, co to? Trawa? Latająca wyspa malutka? Nie wiem. Właśnie, bo ja pieski tam zostawiłem. Coś zaciąłem się. Dobra, idziemy. Idziemy szybko. A nie wiem, czy teraz... A wejdę tędy. Dobra, szybko wchodzimy. Co pieski? No. Chcecie pieczonego kurczaczka? Opa, jak się patrzy. Masz jeden. I masz drugi. Dobra. Chodźcie. Do domku. Chodźcie, chodźcie. Chodźcie tutaj. Wymyślcie imiona, bo nie wiem. Jakie. Jest malutki piesek! Jej, to musicie trzy imiona wymyśleć. Ja. A mogę dać mu coś? Ej, chodźcie. Pieski. Chodź. Chodź tu. Chodź, chodź. Ale się fajnie. Ej, nie uciekaj. Chodź. Mały. Duży. Chodź, malutki. Piesio. A ja, grzeczny piesek. Popchnę go. Chodź tu, psie. Stań koło niego, żeś. No chodź, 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 chodź. Sik. Dobra. Siad. Siedź sobie tutaj. Gdzie mały? O, jest tu. O, mogę mu dać siad. Dobra, siad. I mogę dać mu pieczonego kurczaczka? Mogę, tylko muszę odstawić. Kurde.
Co jest? Co jest? Nie mogę mu dać. A temu mogę. Dałem mu? Co jest? Kurczaka nie mogę dać nikomu. Ups, przepraszam. Dobra, zostawię lepiej. Łóżko tutaj. Właśnie, gdzie tu będzie kuchnia? Myślę, że chyba gdzieś tu. Ja sobie tu postawię łóżko. Dobra, prześpię się. Zaraz. Dobra. O, jak ty wstałeś? Ej, jesteś bez obroży? A nie jesteś. O. Dobra. Dałem mu. Tobie w końcu mogę dać? Nie mogę. Dobra. Chodź, piesek. No co po moim łóżku skaczesz? Siad! Siad! No. Siedź. Dobra, niech siedzi już na moim łóżku, no. Ja mam tutaj piecyk. Nie wiem. Dobra. Sobie tutaj postawię piecyk. O, dobra. Co tam dam? O, właśnie, mięso. Mam tu jeden węgiel, drugi. Co jest? Dwa węgle? Dobra, dam mu. Z 10. Dobra, dam mu połowę. Co tu jeszcze mam? Dobra, niech się to przepali. A ja sobie zrobię skrzynkę w tym czasie. Dwie skrzynki. O, sobie postawię. Dobra, patrzcie, tutaj sobie zrobiłem ogródek taki. Tutaj posiałem marchewki. Tu, to jasne takie o tu, po czym staję, to są marchewki. To jest pszenica, a to są ziemniaki. Dobra. Aha, tam pająk. Pająk chce się do mnie dobija się pająk do mnie. Zauważył, że mam taki fajny domek. Dla mnie to nie jest taki fajny, bo mały trochę, ale fajne drzwi zrobiłem.
Co, piesek, się obraziłeś na mnie? Chcesz kurczeczka? Masz. Ej, co jest, jak mu dam, to on wstaje? To muszę kość. Siad. Przez tego kurczaka on wariuje. Widzę. Dobra. Co teraz by robić? Tutaj przepaliło się, dobra. To też lubi? To też lubi. Dobra. Nie wiem, ziemniaki też przepalać? Na pewno to przepalę sobie. Napiszcie w komentarzach, kto nie lubi kliperów. Ja strasznie nie lubię, jak oni wybuchają. Napiszcie w komentarzach, kto ma jakiś pomysł, żeby się pozbyć kliperów w Craftmanie. Chyba że ktoś nie ma Craftmana, no to załatwię pająka. Chodź tu, pająk. Uciekamy. Chodź, chodź, chodź. Chodź, pająk. Chodź. No co tak wolno? I on ma mnie dogonić. Chodź, idziesz? Co za... Co, zauważył mnie? Co za pająk? Siema, pająku. No co, no co? No, no. Chodź tu. Ła. Chodź, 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 chodź. Rączkę zapomniałem. O, nic nie wypadło. Zapomniałem miecza. W ogóle nie mam miecza, muszę sobie zrobić. Dobra, szybko. Nie wiem, co robić. Dajcie znać w komentarzach. Co robić? Przepalać ziemniaki czy nie? Wiem! Patyki, patyki. Dobra, wezmę całe. Zrobię wędkę. Parę patyków. A całe drewno patyków. Dobra, wędkę. Patyki odstawię. Trochę połowię i zaraz się... No zaraz.
Zaraz. Połowię chwilę i zaraz do was wrócę. Cześć! Dużo pająków zabiłem. Już kilka nocy. I tak łowię sobie, łowię. Przepaliłem sobie rybki. Znalazłem trochę węgla. No i tak łowię, wyłowiłem sobie wędki też. Łuk. No i tak sobie dalej łowię. Łowię. Bym chciał wyłowić siodło. Kiedyś wyłowiłem. Uwaga. Cyk. Dobra. Jeszcze trochę połowię i zobaczę. Zaraz do was wracam. O kurde, deszcz pada. Muszę iść do domku. Nie chce mi się łowić w deszcz. Dobra. Co bym sobie porobił? Lekko mi się ścina ta gra, ale... O, już urósł widzę piesio. Dobra, to przepalę jeszcze rybki. Na szybkiego. No nie, te zostawię. Dobra. Tą przepalę i te dwie. Dobra, a kurczaczka miałem dać. Dam jednego temu. Dobra. Masz tu. Nie siad. Siadasz? Przez tego kurczaczka szalejesz. No i wstał. Co, drugi wstaje? Siadłeś? No. Coś oni są zbagowani chyba. Dobra. Ja bym sobie... Tylko nie wiem gdzie. Nie wiem, czy robić. Zrobię sobie tu. A. Potrzebuję tylko drabinki. Czyli wezmę staka. Tu patyki. Ja zrobię drabinki i zaraz do was wracam. Dobra, zrobiłem już drabinki. Dobra, to kopiemy się w dół. Boję się. Kurde. Tutaj chyba jest... Tutaj nie spadnę?
Ja się boję tutaj kopać, bo ja boję się, że spadnę. Dobra, zaraz wykopię, ile tam trzeba i zaraz do was wracam. Dobra, jakoś się tutaj kopałem. Znalazłem jakąś jaskinię. O, żelazo znalazłem. Dobra, ale myślę, że już będę kończył ten odcinek, bo za długi, żeby nie był. Tutaj piesek już się patrzy na mnie. Wyjść, jak to wyjść? Dobra. Dobra, ja się z wami żegnam. Piesek, odsłoń! Bo ja się z widzami żegnam. To ja się z wami i z pieskami żegnam. I to cześć!